Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć, jak przygotować się do wyjazdu czy dowolnej podróży. Taki krótki opis, taki mój własny life hack, life hack, czyli taka życiowa sztuczka, którą stosuję przy pakowaniu się. Oczywiście każde pakowanie na wyjazd jest dla mnie dużą dręką. Strasznie tego nie lubię. Uwielbiam ten moment, gdy już mam wszystko zapakowane w bagażniku, w samochodzie, siadam w nawigacji, wpisuję dokąd jechać i ruszam. To jest ten moment, do którego dążę zawsze, ale przedtem niestety trzeba się spakować. Można robić to na różne sposoby. Można zrobić sobie listę. Też miałem kiedyś taki pomysł, żeby taką listę sobie przygotować. Nawet już próbowałem i chyba w końcu taką listę zrobię i za każdym razem, gdy będę wybierał się na jakiś wyjazd, u-, o, wydrukuję sobie taką checklistę i będę pięknymi ptaszkami długopisem zaznaczał, co już przygotowałem lub nie. W tej chwili robię to troszeczkę inaczej. Jest to taka moja własna sztuczka. Może ktoś z niej korzysta, może nie. Ja w każdym bądź razie e, wszystko jakoś mam poukładane w głowie i nie zdarza mi się, żebym coś zapomniał, chociaż różnie z tym bywa. Przede wszystkim e, zaczynam zawsze od ubrania. E, ubranie mm, przygotowuję na prostej zasadzie. A zaczynam od skarpetek i myślę. Skarpetki, następnie idąc w górę spodnie, majtki, koszulki, e, koszule, e, bluzy, sweter. Jeżeli jest zima, czapka, e, kurtki, kurtka, kurtka przeciwdeszczowa, czasami parasol, choć parasola często zdarza mi się zapominać.
Ale może deszcz nie będzie padał. Dodatkowo mam przygotowaną specjalną taką saszetkę z kosmetykami, czyli mydłem, szczoteczką do zębów, drugą szczoteczką do zębów. Mam dwie szczoteczki do zębów, jedną, którą używam na co dzień i drugą, która jest właśnie w tej saszetce i którą zabieram ze sobą na wyjazdy. Tam też ładuję zawsze jakiś dezodorant i jest to gotowe do wrzucenia na stałe do, do torby, którą biorę ze sobą. Czasami biorę ręczniki, choć teraz coraz częściej się zdarza, że nawet w mniejszych ośrodkach ręczniki są dostępne, ale zawsze warto wziąć chociaż jeden ręcznik w razie czego, gdyby się zdarzyło, że takich ręczników nie ma. No a pozostaje jeszcze kwestia elektroniki, czyli wszelkiego rodzaju aparaty, kamery, dron i cokolwiek tam jeszcze sobie nie wymyślę. Do tego mam specjalny plecak wyładowany po brzegi. Jest to mój konik, więc pakuję go bardzo uważnie. A najważniejsza sprawa to jest to, by nie zapomnieć baterii dodatkowych oraz zasilaczy. Poza tym czasami do samochodu bierze się różne jeszcze mniej lub bardziej potrzebne rzeczy i wtedy ruszamy w drogę. Także życzę Ci miłego pakowania i do zobaczenia gdzieś w Polsce. Hej!